Przypomnieć wszystkim Państwu, że nadal wspieramy Tymka Kalatę w jego walkę z chorobą dystrofią mięśniową. Także będą hostessy chodzić z puszkami. Zapraszam do wpłat. Pamiętajcie, dobro wraca i liczy się każda złotówka. Zapraszam i dziękuję.
Marsz Dąbrowski z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać nami. Marsz, marsz Dąbrowski z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem.
Guzzler, a king next me. My life is a wet dream. My color is sexy and their back is a nice tease. I tried to escape. My life is an X-ray. I'm sorry, a sex tape. You only get one take. Pardon the seconds.